Kiedy szkoły nadszedł czas, Belfer nienawidził nas, gnębił dzieci, kiedy tylko mógł. Skarbie mój.
Więc jeśli się ślizgasz po kruchym lodzie w nowy świat.
Trwający ponad rok projekt związany z rocznicą wydania płyty The Wall to świetna okazja, by na nowo odczytać przesłanie zespołu Pink Floyd. Tłumaczenia tekstów dokonane przez Roberta Zienkiewicza oddają ducha tego niezwykłego dzieła, które po tylu latach nie straciło nic ze swojej aktualności.
One już wtedy były dramatycznie momentami aktualne, zwłaszcza w tej warstwie społeczno-politycznej. To, yy, I to się nic jakby nie zmieniło, to tylko się na, nawarstwia, pogłębia się ten, ten niestety dramatyczny moment w historii świata, Europy, Polski, w którym pewne wartości czy przesłanie, które są na tej płycie, yy, jeszcze mocniej jakby się uwydatniają.
Zespół Spare Bricks polską wersję The Wall prezentował publiczności w całym kraju.
Murów prze, prze, przewróciliśmy bardzo dużo w małych miastach, w wielkich, większych typu Łódź, Warszawa, Gdańsk, teraz Olsztyn, chyba z tego co wiem drugi raz, tak, z murem tutaj, drugi raz i podwójnie. No a w mniejszych typu Wałcz, Kołobrzeg, Wałbrzych, czyli no tego, tego się sporo nazbierało. A zatem no jest to taki przekaz z tym, z tym, że mur upada, to, to, to nie jest tylko nawiązanie do płyty Pink Floyd, ale to jest głębszy przekaz muru, który po prostu dzieli ludzi.
Stworzone z ogromnym rozmachem widowisko, multimedialna oprawa sceniczna z użyciem laserów i filmów robi na widzach ogromne wrażenie. Dla wielu miłośników muzyki Pink Floyd dużym zaskoczeniem jest wykorzystanie żeńskiego wokalu Agnieszki Szpargały.
Poczuć ten dreszcz, ten przypływ emocji, jak kosmiczny gość.
Nas to bardzo cieszy, że dostajemy taki kredyt zaufania od osób, które przychodzą na nasze koncerty, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że jest to ryzykowny zabieg, że każdy z nas utożsamia muzykę Pink Floyd głównie z męskim wokalem, ale Agnieszka skutecznie zadaje tej teorii kłam swoimi walorami wokalnymi, swoimi walorami jako saksofonistka. Zdecydowanie, zdecydowanie pokazuje, że to jest tylko czcze gadanie.
Podczas dwugodzinnych koncertów polskie wykonanie The Wall poprzedzone jest kilkoma utworami w oryginalnej wersji językowej. To pozwala słuchaczom wczuć się w klimat muzyki Pink Floyd, ale też zwiastuje kolejne przedsięwzięcie zespołu Spare Bricks.
Pracujemy nad nowym materiałem. Oczywiście, że nie powiem jeszcze szczegółów, dopiero jak już będzie konkret, to wtedy będziemy planowali trasę. Bo oczywiście Okazja do świętowania czterdziestolecia The Wall jest doskonała, ale rzeczywiście ten projekt powolutku już zmierza ku końcowi. Mamy dzisiaj taki wielki finał, dokładnie czterdziestolecie tego The Wall, a chcemy robić coś nowego, rozwijać się, proponować nowe rzeczy.
Zainteresowanie muzyką Pink Floyd w Polsce jest cały czas ogromne, a uniwersalny przekaz płyty The Wall nadal aktualny. Dowodem były obydwa koncerty w Olsztyńskiej Filharmonii, każdy zagrany przy pełnej sali.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.